Mamy dziś ważne zadanie. Trzeba nakarmić Enid. Co chcesz zjeść? Pancake'i. Myślę, że na pewno damy radę. Nie martw się. O fuj. Na zdrowie, Paxley. Dobrze, że jestem doświadczoną damą, więc przepis na pancake'i znam na pamięć. Dodaliśmy wszystkie potrzebne składniki, a teraz pozostało je tylko wymieszać. O matko, Wednesday, wpędzisz mnie do grobu. Do grobu? Nie sądziłam, że ty też lubisz to miejsce. Jeśli myślisz, że tylko ty znasz przepis na pancake'i, to cię rozczaruję. Paxley, a ty wiesz, jak zrobić pancake'i? No, twoje działania są bardzo przekonujące i zdecydowane. Zaufajmy twojemu autorskiemu wykonaniu. No ta skorupka będzie na pewno miło chrupać między zębami. Mój brat jest kompletnym nieudacznikiem. Te pancake'i wyglądają na zbyt jasne, trzeba je troszkę przyciemnić. Tak lepiej. Czarne jedzenie zawsze wygląda bardziej apetycznie. Pozostało tylko je usmażyć. I gotowe. Teraz położymy je na talerzu i skropimy syropem truskawkowym. Tak wygląda o wiele lepiej. Więcej, więcej! No to dopiero pancake'i Wednesday. Przyprawisz nas o siwe włosy. Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Dzięki. Ta sieci pająki mi się podobają. Gotowe. Ach, ci licealiści nie mają pojęcia o normalnym jedzeniu. Moje ciasto jest zrobione. Enid chciała tęczowe naleśniki, więc ufarbuję je na różne kolory. Zrobię naleśnikową tęczę. To będzie pyszne. Pozostało tylko usmażyć górę naleśników i dodać do nich odrobinę masła. I oczywiście syrop klonowy. Nie będę niczego żałować moim uczniom. Spójrz, Wednesday, kto ma lepsze danie? Co to za zapach? Przestań się palić! Uff, ogień zniknął. Pachnie okropnie. Nawet ja tego nie zjem. Trzeba coś wymyślić. Ale co? Mam! Wiem, co jest lepsze od klasycznych naleśników. Wezmę banana i zamienię go w puree bananowe. Właśnie w ten sposób. Dodam jedno jajko. Wszystko wymieszam i zrobię szybkie pankejki bananowe. Na pewno smakują lepiej niż te zwykłe. Z tą, jak ona się tam nazywa, no mąką. Możesz próbować. Enid, dania gotowe. Ojej, te pankejki są takie czarne, czyżby się przypaliły? Co tu robi pająk? Spróbuję troszkę. Syrop truskawkowy. Z nim zawsze wszystko jest smaczne. No to jest pyszne! Brawo, Wednesday! A co my tu mamy? Tęczowe pankejki, tak jak chciałam. Muszę szybko spróbować. Smakują niesamowicie. Pani dyrektor zawsze wie, czego potrzebuje. Okej, ale mam jeszcze jedną porcję i kończy mi się miejsce w żołądku. Te wyglądają niecodziennie, spróbuję. W smaku takie sobie. No to kto wygrywa?
Wybieram tęczowe pankejki. Wow, gratulacje! Lecimy dalej. Enid, czym nas zaskoczysz? Wow, jakie kolorowe kakao! Zrobi się! Wednesday jest gotowa. Pani dyrektor też. Huxley, ostrożniej! Znam przepis na najlepsze kakao. Potrzebujemy świeżego mleka. No i oczywiście kakao. I gotowe. Teraz wlewamy wszystko do kubka. Fajny nadruk, co? Rozdałam je wszystkim w szkole, żeby pamiętali, kto jest najlepszą dyrektorką. Fajnie, a ja zrobię z Nutelli. Wpadłem kiedyś do kadzi z Nutellą. Szukali mnie przez 3 dni. W tym czasie udało mi się zjeść roczny zapas, ale opowiem o tym innym razem. Ojej, skończyła się Nutella. Co robić? Mam pomysł! Zostało troszkę na ściankach. Po prostu wleję mleko do słoika z resztkami Nutelli. Kurczę, nie mogę go otworzyć. A mama mówiła, żebym zajął się sportem. Otworzę cię, ty głupia butelko! Ojej! No tego się nie spodziewałem. Co ja miałem zrobić? A, wiem! Wlać mleko do słoika. No to wlewam. Zamykamy i potrząsamy. Trząść trzeba długo, to świetny czas, żeby się troszkę rozciągnąć. Gotowe. Dekorujemy bitą śmietaną. I próbujemy. Może Wednesday to zatruła. Znam ją od urodzenia. Dodamy jeszcze posypkę. Enid to lubi. I gotowe. Jestem świetnym kucharzem. Opowiem o tym tacie. Będzie ze mnie dumny. Dorzucę jeszcze słomkę. A co tam u Wednesday? Co za amatorstwo. Dobrze, że ja też biorę udział w tym challenge'u, bo Enid siedziałaby bez żadnych smacznych dań. Czy możecie przestać patrzeć mi na ręce? Dziękuję. Wlałam mleko do blendera i wrzucam czekoladki Mars. To moje ulubione batoniki. Ich ponure opakowania naprawdę cieszą moje oczy. Wszyściutko zmiksowałam. Dzięki, rączka. Zawsze wiesz, czego potrzebuję. Wlewam wszystko do czaszki i dekoruję bitą śmietaną. Oczywiście nie mogę zapomnieć o syropie truskawkowym. Udekorowałabym to krwią, ale wiele osób nie lubi jej smaku. No, wygląda dobrze. Gotowe. Enid, możesz pić kakao. Fuj, Wednesday znowu zrobiła wszystko, żeby zepsuć mi apetyt. Spróbuję nietoperza. Pyszny. A kakao? Wow, też dobre. A co to takiego? Pani dyrektor znowu się popisuje. To miłe, a co z kakao? No nic odkrywczego. Jest jeszcze jedno od Paxleya. Czy to Nutella?
To jest pyszne! Nie potrzebuję słomki. Ze słodką posypką, rewelka! Ale to kakao Wednesday wygrywa. Smakuje okropnie dobrze. Wednesday? Co? Uśmiechasz się? To takie słodkie, zaraz się rozpłaczę. To jej pierwszy uśmiech. Nie wystraszcie jej. Dobra, pierwszy i krótki. Enid, nie jesteś jeszcze pełna? Co tym razem? Tęczowy burger wygląda świetnie. Poradzicie sobie? Widzę, że Pugsley ma pomysł. Wednesday jak zwykle spokojna, a dyrektorka zdeterminowana. To wszystko jest takie proste. Najważniejsze są pyszne i miękkie bułeczki. Nie będę brała gotowych. Co ze mnie za dyrektorka, jeśli będę używać gotowców? Zrobiłam własne. Będą wyjątkowe, kolorowe, a raczej tęczowe. Hop! I mamy to! Podoba się? Idealne ciasto. Pozostało tylko uformować równie idealne bułeczki i wysłać je do piekarnika. Jestem zbyt genialną kucharką, to moje przekleństwo przyznaję. Za 10 minut będą gotowe. Jak ci idzie, Pugsley? Mnie? Świetnie, zrobiłem już ciasto. Wygląda super, niczym slime. Ups, przykleiło się. O nie, jestem w niewoli. Puść mnie, ty nędzny kawałku mąki i wody. Nie czuję rąk. Możecie mi pomóc? Nie, to nie. Poradzę sobie sam. Spadaj, głupi kawałku ciasta. Widziałyście, jak go załatwiłem? Ale co ja mam teraz wymyślić? Wiem. Mam tu gdzieś pysznego pączka. Miałem go zjeść wczoraj, ale dam Enid. Zrobię z niego bułeczkę. Co to jest, mózg? A nie, to mięso mielone, nudy. Ups, znowu coś rozbiłem. O, tego mi trzeba, lodów. Otwieraj się! Widziałeś, co zrobiłem z mlekiem? Zaraz ci otworzę. O, mam pomysł. Brutalna męska siła rozwiąże wszystko. Nawet jeśli tata mówi, że lepiej tego nie robić. Ale lody się na mnie nie obraziły. Mam nadzieję, że będą doskonałym kotletem. Dorzucę też troszkę kwaśnego dżemu. Ojej, aż mnie wykrzywiło. Będzie idealny. To coś jest niesamowite. Polejemy tym mojego słodkiego burgera. I ostatni składnik. Kolorowe skittlesy. Raz zjadłem za dużo skittlesów, aż dostałem cukierkowej wysypki. O nie, zakrztusiłem się! Pugsley, chyba już ci wystarczy słodyczy, prawda? Co wy byście beze mnie zrobili? Dziękuję, pomogła mi pani. Już prawie widziałem białe światło. No i gotowe. Została mi jeszcze mała paczka Cheetosów. Zjem ją sobie, bo umieram z głodu. Myślę, że moje bułeczki są gotowe. Co za zapach. Wyszły idealne tęczowe bułeczki do burgerów. Dokładnie takie, jak zamówiła Enid. Spójrz, Wednesday. Ja mam coś lepszego. Czarne bułki. Będą idealne. Muszę je tylko troszkę przyrumienić.
Właśnie w ten sposób. Dodam też keczupu. Troszkę sera nie zaszkodzi. No i zamykamy całość. Na górze będzie się piekł kotlet. Dodajemy drugą bułkę i czekamy. To doskonały wynalazek mojego genialnego umysłu. Gotowe. Najlepszy burger na świecie. Muszę tylko dopracować projekt, bo jest zbyt nudny. Z pomidorków cherry zrobię wspaniałe czerwone oczy. Właśnie takie. Rączka. Potrzebuję pomocy. Przestań bić mojego sługę, nic ci nie zrobił. Dziękuję. Zrobię teraz nogi z Cheetosów dla mojego pająka. Co tak patrzycie? Zaraz was zje. Wednesday, bo zaraz wezwę twoich rodziców do szkoły. Nie mam jeszcze gotowego burgera i kończy mi się czas. Muszę jak najszybciej zrobić kotleta. Usmażę go z obu stron, aż będzie pysznie chrupiący. Na wierzch położę ser. Wrzucę go na tęczową bułkę według mojego autorskiego przepisu. No i gotowe, smacznego! Super, bo Enid już czeka i jest bardzo głodna. To chyba nowe dzieło Wednesday. Co to jest tym razem? Czupakabra czy wąż? To chyba pająk. Nieźle, Wednesday. Spoko, ale co z burgerem? Fuj, no nie, nie smakuje mi. Wow, ten tęczowy burger wygląda dokładnie jak na zdjęciu. Spróbuję. Taki soczysty, a te bułki są takie miękkie jak chmurki. Ale czegoś tu brakuje. Serii to wszystko? To nie jest interesujące. A tu mamy coś niezwykłego. Czy to słodki burger? Jest kreatywny, widać tu rękę Paxleya przy pracy. Niesamowicie słodki. Daje zwycięstwo słodkiemu burgerowi Paxleya. No gratulujemy! Okej, teraz chcę frytki. Tęczowe poproszę. Wszyscy gotowi? No to zaczynamy. Do zrobienia frytek używa się tylko specjalnych ziemniaków. Trzeba je oczywiście obrać. Ojej, co to jest? Pugsley! Znowu coś wymyślasz, prawda? Zostaw wiertarkę w spokoju. Dobra, wzywam twoich rodziców do szkoły. Chociaż może zmienię zdanie dzięki obranym ziemniakom. Dziękuję. Pokroiłam je specjalnym nożem. Enid chciała tęczowe, więc będą tęczowe. Voila! Wszystkie kolory tęczy. Świat nigdy nie widział tak wspaniałych frytek. Pozostało tylko usmażyć je na gorącym oleju. No co za zapach. Mam nadzieję, że Enid doceni moją pracę. Dobrze, myślę, że wszystkie ziemniaczki są gotowe. Spróbujmy. Pyszne. Jestem w tym tak dobra. Ułożę je na ładnym talerzu. Mam tęczowe frytki, więc ułożę je w tęczę. Doskonale.
Co tam się dzieje? Piła łańcuchowa zawsze mi pomaga. Spójrzcie tylko, są idealne. Przepraszam, już nie będę. Pugsley znowu coś nawywijał. Niech sam sobie radzi, może dorośnie. Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Wkładaj tu ziemniaki, a ja będę je ciąć. Pozostało je tylko usmażyć. Kładziemy wszystkie na talerzu i dodajemy czarnego barwnika. Ale czemu nie leci? Ojej, przepraszam, to był wypadek. Ale nie szkodzi. Zawsze mam ze sobą zapasową buteleczkę. Pokolorujmy wszystko. No, od razu lepiej. Frytki prosto z piekła. Ja muszę tylko usmażyć ziemniaki. Ojej, chyba za dużo oleju, ale ujdzie. Dobra. Wrzucam wszystko na patelnię i kryć się, bo będzie bombardowanie olejem. Dobra, muszę się tego pozbyć. Od razu lepiej. No dobra, ale co mam robić? Wiem, mam pomysł. Po co robić frytki z ziemniaków? Jest tyle lepszych rzeczy do jedzenia. Bananowe żelki. Wyglądają jak ziemniaki, ale smakują o wiele lepiej. Wrzuciłem wszystko do miski i dodałem sosu truskawkowego smacznego. Wow, no wasze frytki są tak różne. Co wybierze Enid? Wszystko bardzo ładnie pachnie. Co to jest? Przypalone? Chwila, nie no, Wednesday znowu bawiła się czarnym barwnikiem. To nie jest apetyczne, ale dobrze smakuje. Dzięki, Wednesday. Ojej, co teraz? Wow, tęczowe fryteczki. Trudno się zatrzymać, są przepyszne. No palce lizać. Jestem pełna, ale muszę spróbować ostatniej porcji. Chwileczkę, czy to naprawdę frytki? Nie, to żelki, ale dobre. A sos? Bardzo smaczny i nietypowy. Pugsley, świetnie ci poszło. Ojej, zjadłam za dużo. Enid, wszystko w porządku? Nic jej nie jest. Nie strasz nas tak, obżartuchu. Wow, cofam swoje słowa. Jaki fajny lifehack. Pyk, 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 pyk. Popyt jest taki fajny do naciskania. Chcę wcisnąć wszystkie guziczki. Suzy! Suzy! Mam dla ciebie nowego lifehacka. Sprawdźmy to. I to szybko. Jeśli dobrze zrozumiałam, potrzebujemy cukierków Nerds i przezroczystej plastikowej tuby. Czekaj! Nie jemy cukierków, potrzebujemy ich do eksperymentu. Tak lepiej, wsypujemy je do miski. Ja w międzyczasie uruchomię suszarkę. Ej, dlaczego nie działa? No włącz się! Co takiego? Ta suszarka do włosów... Ojej, działa! Wyłącz to! Chociaż to było całkiem zabawne. Dobra, lepiej ja to zrobię. A ty trzymaj rurkę. Wow, jakie piękne! Podoba ci się? Tak, teraz spróbuję złapać te cukiereczki ustami.
A ty wiecznie tylko o jedzeniu cukierków. Ekstra to wyszło. Znalazłaś kolejny fajny lifehack. Jeju, jak wcześnie. Może jakieś TikToki mnie rozweselą. O, znalazłem fajne wideo. Muszę je sprawdzić. Okej, chyba już umyłem zęby. Szybko biegnę do Suzy. Suzy! Przepraszam, że przeszkadzam. Znalazłem nowego TikToka. Wow, szybko, musimy to sprawdzić. Potrzebujemy wazonu z wodą, ale bez kwiatów. Dzięki, jesteś taki słodki. Jeśli eksperyment się powiedzie, nazwę go twoim imieniem. Potrzebujemy paczki Skittlesów. Najpierw trzeba ich oczywiście spróbować. Nie jadłem jeszcze śniadania. Mniam. A teraz użyjemy nici dentystycznej. Niezgodnie z jej przeznaczeniem, ale do nauki. Wyciągamy nić i przewlekamy ją przez Skittlesy gotowe. Teraz przywiązujemy całość do patyczka i wkładamy do wazonu z wodą. Suzy, już prawie skończyłem, zobacz efekt. Wow, fajnie, co? Alex, jesteś prawdziwym naukowcem. A masz! Kolejny cios i kolejny! Wow, jaki ciekawy filmik! Muszę to natychmiast pokazać Suzy. Ała! Dobra, gruszka 1-1. Skakanie na skakance to świetna zabawa. Chcę się skakać najwyżej, jak tylko można. Suzy! Oj, przepraszam.
Ups.
Mam dla ciebie nowe wideo. Musimy to sprawdzić. Najpierw trzeba zrobić karmel. Cukier nam w tym pomoże. Jest taki słodki. Wrzućmy go do garnka i roztopmy. Alex, włącz kuchenkę na pełną moc. No dalej. Widzisz? To cukier roztapiający się w słodki karmel. Teraz musimy to wszystko wymieszać. Już prawie gotowe. Dobra. Co teraz? Teraz potrzebujemy miksera. Mam go tu. Proszę. Nie potrzebujemy drugiej trzepaczki, jedna wystarczy. Idealnie. Suzy, ostrożnie wylej karmel na trzepaczkę miksera, a ja go włączę i przytrzymam. Coś wychodzi, ale jakoś mało. To co, próbujemy? Może będzie dobrze smakować. No dalej. Nawet dobre. Zgadzam się, przynajmniej dobrze smakuje. Słodziutkie. Trochę mało, ale smaczne. No to co? Może dokładka? Dobra. Wow, znowu mam fajne wideo. Muszę je szybko pokazać Suzy, będzie chciała to sprawdzić. Jakie fajne bańki mydlane. Suzy! Suzy! Boom!
Ups. Ojej, Suzy, kupię ci nowe bańki mydlane. Lepiej obczaj to. No, taki sobie. Naprawdę chcesz to przetestować? No dobra, do dzieła. Czego potrzebujemy? Chwileczkę. Potrzebujemy pustej butelki po Coca-Coli. Bez nakrętki. Umieszczę lejek na górze. Co niepoważne, zróbmy coś większego. Taka butelka po coli to co innego. Wezmę rurkę. Myślisz, że dobrze wyglądałbym z wąsami? Lepiej przetestujmy eksperyment. Najpierw rozciągniemy rurkę. A teraz zanurzymy ją w butelce. Właśnie w ten sposób. No to pij! Mam nadzieję, że nie pękniesz od takiej ilości. Tak szybko? Wow! To była prościzna. Tylko muszę wypuścić niepotrzebne gazy. Oj, przepraszam, Suzy. To było obrzydliwe, Alex, ale z ciebie śmierdziel. Kontynuujmy. Teraz musimy napełnić butelkę ryżem. Myślę, że tyle wystarczy. Zaraz to sprawdzimy. Dobra, już wszystko rozumiem. Co rozumiesz? Potrzebujemy więcej ryżu? No może masz rację. Wsypuj go do butelki. Już włożyłam lejek. Robi się! Gotowe! A co to jest? Ryż? Świetnie, to też wsypię. Trzeba wypełnić całą butelkę. Mamy to, Suzy, wyciągaj lejek. Teraz potrzebujemy mopa. Wbiję go głęboko w ryż, no i sprawdzamy. Nie na darmo ćwiczyłem. To działa, to działa! Świetnie, ale musimy się upewnić. Spróbujmy pociągnąć to w ten sposób. Suzy, widzisz to? Wow, jesteś takim siłaczem. Panie niedźwiedziu, stań na straży, pilnuj mnie, kiedy oglądam TikToka. Co tam nowego? Wow, ale fajne wideo. Trzeba je sprawdzić. Biegnę do Suzy. Suzy! Gdzie ty tam jesteś? O, tutaj widzę cię. Guma. Zjadłam tyle, że mogę nadmuchać największego balona na świecie. No to zaczynam. I jeszcze. I jeszcze. Co to jest? No Suzy sama się prosi, żebym przebił tego balona. No to boom! O rany, jestem cała pokryta gumą. A ty z czego się śmiejesz? Też jesteś cały w gumie. Fuj, ochyda. Ale dobra, jestem tu po to, żeby pokazać ci wideo. Sprawdźmy to. Świetnie. Właśnie oblałem test z hiszpańskiego. Oczywiście zrobiłem to dla eksperymentu. Naprawmy to szybko, albo mama będzie wkurzona. Nie ma sprawy. Bierzemy przeżutą gumę. No nie jest najświeższa, ale jeśli usuniemy śmieci, to można przerzuć ją jeszcze kilka razy. Gotowe. Teraz przyklejam ją na ocenie i dociskam. O nie, nie udało się. No i jak ja to wytłumaczę mamie? Nie płacz, mam pomysł. Mam inny sposób na pozbycie się złej oceny. Tylko nie mów mamie. Trzeba zaprasować złą ocenę gorącą prostownicą. Gotowe, widzisz? Narysowałam nową, lepszą ocenę. Proszę.